Siemanko, znowu spotkamy na, na moim kanale z, z gry Idle World. Jeśli nie będzie długo, no chyba, że będzie, nie wiem. Ale mamy to i od razu odblokuję wodę, sól, węglowodanu niestety nie. Ale oksygenu nie zapomniałem. Możemy już coś zrobić. Piasek, tłuszcz. Początek. O, jeszcze tu mam całe, tam deszcz pada za oknem, ale to nieważne. Dwa tłuszcze potrzebuję. Czy ja mam już tłuszcze, czy nie? Ale już mam tłuszcze. Tam hemoglobinę mam. Okej. Okay. Boże, tam grad pada. Wola Boga. No. Potrzebuję dziesięć węglowodanów. Ale jak tam grad pada. Czy to grad? No taki malutki, ale grad pada. Ale to nieważne teraz. O, napiję się wody. Okej. Okay. dziesięć. Tam laptop coś skwierczy. Okay. Czy lepiej to odblokować, czy po prostu kupić hemoglobinę? No, hemoglobina nie jest chyba jakoś super droga. Nie jest. Albo jest chwila. trzynaście. No niby trochę... O, już. A czy he hemoglobina mi, mi, mi daje dużo? A czy tu też... Chwila. Czyli mogę tu ustawić? Tak. Tak mi będzie łatwiej. Nie, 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 nie mogę. Nie da się. Nie. Ładowarka, szybko. Ładowarka. Ładowarka. O nie. Jest ciemno. Nie. Nie. Dobrze. Ładuje się. Jest dwa procent. Jest. Okej. Trochę ściemnie. Niech, niech, niech dojdzie do trzech procent, to podjaśnię.
Mam nadzieję, że nie rozładuje się, bo ładuje się. Na razie zgaszę. Wiem, że ledwo co widzicie. Ja pewnie już pewnie widzę gorzej od was. Tak, jest trzy procent. Jest dobrze. Nie rozładuje się. Jest bardzo dobrze. Okej. To D N A dziesięć węglowodanów. <coughs> Laptop tam warczy na mnie. W ogóle, czy oglądaliście mój odcinek o Klamerka Challenge? Udało mi się. Nie powiem, ile klamerek utrzymać na twarzy, ale, pod, ale powiem, że więcej niż dziesięć. A więcej milczę. Biały chromosom kom... Mikroorganizm. Wirus, bakteria. W dzisiejszym odcinku muszę mieć mikroorganizm. Potrzebuję zielonej chmurki. Potrzebuję chromosom. Jak mi jest w ogóle... A nie jest potrzebne, żeby zrobić chromosom. Okej. Okay. Potrzebuję dwanaście węglowodanów. Nie. czternaście aż się zrobiło. pięć D N A i dwa białka. Okej, to jest, to jestem w stanie. Z tym może być już problem. Myszka mi się popsuła. Ale teraz myszka mi nie jest potrzebna, bo gram na telefonie. Ale z białkiem będzie naprawdę problem. A, czyli to się na to włącza. Czyli po prostu muszę kliknąć. Ale mi daje w miarę dużo na sekundę. A mam... Mi daje dosyć dużo, tak. A potrzebuję pięć D N A. Kurczę, coraz więcej. Ale to mi daje po połowę wszystkiego, co mi daje w ogóle. Chyba. Nie wiem. Ale i tak czy siak to jest bardzo mocne. Bardzo mocne. Bardzo. No, no już w miarę szybko mi to leci. Hmm?
Z osiem tego na sekundę. O, pieron. Hmm. D N A mam. Mam nadzieję, że ta gra wam się podoba. Ale, ale patrząc na to, że tam wrzuciłem jeden filmik, odcinek, filmik, nieważne. I to ma dwa wyświetlenia i, i dwie łapki w górę. <coughs> Bardzo dobry wynik. Jak na, jak na początek, bo ma tyle wyświetleń i łapek w górę. Możliwe, no, że to będzie miało pięć łapek w górę. Możliwe. Oby. I dwa białka, co nie będzie już takie łatwe do, do zrobienia. Mam nadzieję, że nie słyszycie tam telewizora w tle. Zrobię cięcie. Hmm. Cięcie, pauzę z różnicy. Pójdę siku i a to mi się tu stworzy. Okej, trochę mi się zeszło, z kilka minut, ale może masz cztery naraz kupić i chromosom. Możliwe, że odblokujemy dzisiaj mikroremis, ale nie wiadomo. Już za, za, za niedługo będę musiał kończyć. Już odcinek trwa siedem minut. Już pierwszy odcinek z tej gry trwał dwadzieścia jeden minut. Ale to nieważne. Okej. W miarę to mi dużo... A, quickiem to wszystko działa. Co tu jest? Nie pamiętam, czy sprawdzałem. <coughs> dwieście protonów i chyba kwarków. Foton. Okej. Co to mi daje? Razy trzy, okej. Okay. Teraz to mi dużo daje? No, w, no dużo! Ej, ty! Pije śmierdzący, ty! trzysta elektroniki i trzysta tych, nie pamiętam, co to było. Właśnie. trzysta pozytonów, chociaż pozytony są drogie. trzysta elektronów najpierw. <coughs> Okazuje się, że to się bardzo opłaca. Wiem, poza odcinkiem po, po, porobię może to, może to na pewno zrobię. Tego Roberta.
Limusa nie wiem, bo dużo rzeczy przy... Ni... Nikola Tesla jest łatwy. Stefan, nie wiem jak ze Stefanem. O. I tu mogę przeczytać sobie. No, mam wrażenie, że chyba to już pokazywałem w poprzednim odcinku. Ale nie wiem. Kupiłem to. Zawsze nie pokazywałem. Okej, więc komórka. Albo nie, bo chromosomu nie kupiłem nawet, więc jak chromosom jest potrzebny. trzydzieści wody? Okej. dziesięć tłuszczu. Okej. pięćdziesiąt węgla. Węgiel jest chyba tani. Aha. Co tu mi się stworzyło? A zapomniałem o tym zupełnie. siedemdziesiąt tlenu. Tlen. Jest łatwy. siedemdziesiąt ksenonu. Zapomniałem o tym zupełnie. No to się łatwo robi. Dzięki temu dużo rzeczy się od-, odblokowuje. I tutaj. Mhm. U. Zacznij myśleć. Zacznij żyć. Kwadratowy, kwantowy mistrz dwa. Wirologia. Niech rośnie. Początkujący życie. To jest, nie wiem, jakiś nasz wolny mieszkaniec. Coś dla pani Róża. Róża to są rośliny inne. Drzewa, patyki. Uuu, coś czuję, że w następnym odcinku odblokujemy to. Z ch- chromosom jeden. Mi został? Jest. Jest. Czemu komórki nie ma? Czemu komórki nie ma? Właśnie. Komórkę odblokowałem. Jeszcze tu coś? Pff, nie. To będzie kiedyś później. Hmm. Tutaj chyba. dziesięć neuronów. Tu neuronów jeszcze nie mam. Więc tego jeszcze nie mam. sto i czterdzieści. sto czterdzieści hemoglobiny i sto tych tlenu. sto tlenu będzie w miarę łatwe. Hmm. No czterdzieści hemoglobiny nie będzie już takie łatwe, bo hemoglobina... Hmm. No jak tam już jest mikroorganizm. <coughs> To w sumie... Ale... Plankton! To może być super. To może być bardzo super.
Mhm. Będę mieć być może plankton w, w, na następnym odcinku. W ogóle komórkę od, odblokuję. No i co? Ten odcinek będzie krótszy. A jutro postaram się może nawet nagrać dwa odcinki z tej gry. Hmm? Więc będzie koniec. Więc cieszę się, co odblokowałem. Ksenon, tutaj wodę, sól, piasek, tłuszcz, węglowodan, hemoglobina, D N A, białko, mocą i, i komórki, które już nie mam. <coughs> Jeszcze pogram poza odcinkiem. Może kupię komórkę, ale nie będę odblokować ni-, nic nowego, więc ja byłem Patryk, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, dzw-, dzwonczujcie i na razie! Pa, pa, po prostu pa!